Hej, oto jesteśmy w kolejnym odcinku gry Ruined King, A League of Legends Story. Nie przedłużając tutaj zbędnym gadaniem, ruszamy z powrotem, bo być może właśnie tam będziemy musieli dokonać pewnych wyborów i... Upsi pupsi, zapomniałem o tym. I najzwyczajniej na świecie, o właśnie, przejść dalej. Nawet nie wiedziałem, że to się tak łatwo otworzy. No i tutaj najprawdopodobniej będziemy mieli ten kamień słoneczny, tak mi się wydaje. Ale to się zaraz okaże. Okej, będziemy musieli to pewnie namierzyć tutaj. Mhm. No przez chwilę było prawie. <laughs> Teraz? Idealnie. Na platformie umieszczono dysk, który przypomina słońce. Przyjrzyj się dyskowi. Dysk posiada duchową energię buchru. Teraz spoczywa w ciszy w kamiennej komnacie. Bije od niego ciepło i energia. Bierzesz w dłonie dysk. Pulsuje ciepłem w twoich rękach. Fantastycznie. Panel reaguje na słoneczny dysk. Pomieszczenie wypełnia energia. Okej. A i znowu się zagapiłem. Ła, to w ogóle jasło zaraz sobie umrze. Mm. O, osiągnięcie zaskoczyło za pijanie e, spijanie mikstur. O właśnie. Otworzymy sobie może jakieś, jakieś tajemne przejście czy coś. Skoro to leci tutaj. Ło! No właśnie.
Come on, man.
Hmm. Nie mają wcale tak dużo tego życia. Ale najpierw musiałbym zrobić to w ten sposób. Właśnie.
No i dobra, niech się dzieje wola Boga. Ładnego kryta oberwałem. Hmm. I wszystko w temacie. <laughs> Dwa expa mi brakuje do dwunastego. Nieźle. No dobra. Ogółem są drzwi jakieś. Gdybym ja rozświetlił. Nie, nie działa to w ten sposób. Ale tutaj już działa na przykład. No dobrze, jakaś platforma się pojawiła. I platforma sprawiła, że otwarły się wrota. Okej, więc w tym momencie chyba będziemy mogli na drugą stronę ten snop światła przeprowadzić. A, bo to są te drzwi do tej skrzyni tu. Dokładnie. Dobra, możemy zobaczyć, czy ta dzika flara się komuś nie przyda przypadkiem. Plus dwadzieścia osiem do mocy ataku i do szybkości. Też tutaj on ma tą flarę, okej. Mm, zwiększa P D o dziesięć procent. Szybkość plus procent. Moc ataku plus trzydzieści sześć. Hmm, zwiększa złoto. To nie, w takim wypadku damy to. Dobra. Teraz jeszcze bym przeszedł sobie właśnie na drugą stronę, żeby zobaczyć, co tamten filar będzie rozświetlał. Leczonko. Okej, tu generalnie w ogóle Braum musi na siebie całość wziąć. Ewentualnie tu możemy jeszcze załatwić to w ten sposób, żeby wyleczyć wszystkich. No, w sumie tak może być, tak możemy zrobić. Bardzo dobrze. Tylko Illaoi będzie musiała ruszyć z leczeniem tylko dla siebie.
Ever get so.
No i dobra. Ona się wyleczy, jest święty spokój, oni przeatakują i przeciwnik znokautowany.
I thought you'd be strong.
Fantastycznie. Illaoi poza tym ma w sumie poziom wyżej, więc ona chyba przechodzi też z automatu na pełne życie i manę. Nowa próba, yy, znaczy nowa umiejętność, próba ducha. Cel tworzy mackę co turę i prowokuje wszystkie macki. Leczy atakujących cel bohaterów, przywracając im dwadzieścia trzy punkty zdrowia za każde trafienie. O proszę. O Jezus, kolejny. No trochę ciężko było trafić. To jeszcze są te brawlery takie.
More to the blade.
Hmm. Spróbujemy w ten sposób to zrobić. A tutaj ogarniemy sobie to.
I've been waiting for this.
Ładnie.
Got what you deserved.
Dobra. E, nie wiem, czy cokolwiek komukolwiek tym zrobiłem. <laughs>
Sure you're ready?
Okej.
Never gets old.
Okay. I przy... O Jezu, jeden punkt życia, naprawdę. Come on.
Goddess, guide us.
No i pięknie. No i co to światło tu jest tak w sumie potrzebne, choćby wcale. No dobra, nieważne. Poznano nowe zaklęcie z tego warsztatu. A tu w ogóle coś jeszcze jest. No i dobra. Teraz już pamiętam, żeby w to nie wdepnąć.
Teraz wracamy do góry w takim razie. Ewentualnie jeszcze... Nie, nie, dobra, do góry. Chociaż... O właśnie. Ta ściana wygląda na szczególnie delikatną. Nie. O. Braum rozwalił. Albo i nie. No dobra, rozwaliłem i co mi to dało? A, bo być może teraz tamto, co jest z tyłu, trzeba przez tą dziurkę poprowadzić. Miałoby to sens. O właśnie, to tutaj w bok. No właśnie, widzieliście? To ci dopiero, co? Jak ja tym dostałem niby? No okej, światło tutaj wpada, ale my tutaj do zebrania niczego nie mamy, więc prawdopodobnie będzie to tutaj. No dokładnie, słychać nawet po głosie. O właśnie. Coś się otwarło może? A no, jakiś sekrecik. Gdzie on leci? Dobra. Uff. No, głównie uciekłem właśnie z tego powodu. Yy, I teraz tak. Nie mamy w ogóle mikstur z maną. To jest trochę smutne. No ale trudno się mówi.
Your defeat will be your greatest lesson.
Wow. Hmm. Dobra, muszę na siebie prowokację wziąć.
Macki razy trzy, bardzo dobrze. A, ja rozumiem, bo generalnie jak nie mamy
Don't worry about me. Save the Poros.
to naładowanie, to służy za manę, gdybyśmy po prostu wypruli się z many. Okej. Wszystkich sojuszników za osiemdziesiąt jeden, słabo trochę.
Warms my heart. Oh, I have been waiting for this.
Hmm. Ja sobie jednak mam najkonkretniejszą tą super umiejętność, także...
The first lesson.
No i pięknie.
You were strong, but had no heart.
O, Yasuo i Braum na kolejne poziomy, pięknie. Nowa umiejętność medytacja. Usuwa z siebie maks- maksymalnie następującą liczbę osłabień. dwa. Otrzymuje ładunek płynności za każde usunięte osłabienie. Nie ma czasu regeneracji. A Braum? Zadaje sto osiemdziesiąt osiem punktów obrażeń i przeszywa cel. Wow! Niezaprzeczalnie będzie to przydatna zdolność. Nie ma co ukrywać. Yasuo, co ty byś chciał dostać za ulepszenie? Każdy krytyczny krwa-, nakłada krwawienie, zadając dwadzieścia jeden procent nieuchronnych, dwadzieścia jeden punktów nieuchronnych obrażeń. Czemu nie mogę tego użyć? No bo nie mam punktów? Czemu nie mam punktów? Aha, bo ja odłamek zyskałem. Dobra, nieważne. Nie było tematu. Przypinka protektora. Co ta przypinka protektora może zrobić? Zwiększał wytrzymałości i tak dalej. To, czyli to już wiemy, że jest dla e, Brauma jak najbardziej. No i dobra. Mamy na naszych postaciach ulepszenie, jakie chcielibyśmy mieć.
Dostrzegasz dwa, a to nie, nie, nie. Umieść kamień słoneczny. Sokół oczekuje działania ze strony Illaoi. Wciśnij skompletowany dysk. Z takich świątynnych tematów i tak dalej pamiętam Legacy of Kain Soul Reaver dwa. Tam też były te kombinacje z ogniem, z czymś tam jeszcze i tak dalej. Masakra. Bardzo przyjemnie wspominam ten czas. Mamy się pozbyć skażenia świątyni Buhru. Dobra. Oczywiście, że to wybierzemy sobie, chociaż nie. Jednak tego użyjemy. Nie chcemy jednak, żeby tutaj nas, e, żebyśmy rozmawiali. No i dobra, i idziemy w takim wypadku. Świetnie. Mamy tutaj coś w ogóle do zebrania. Mówcy nagi, szósty z szóstych, z sześciu, znaczy się. Jal, wiem, że miałem zginąć. Widziałem fiolkę w twojej torbie, pachniała kwasem. Otrucie mnie byłoby tchórzostwem, ale wybaczam ci tę słabość. Na zewnątrz wie, wyje wiatr, widzę na brzegu mgłę. Razem będziemy walczyć przeciw Harrowing, a o poranku, gdy Illaoi odniesie zwycięstwo, przeprosimy się i znów staniemy się sobie bliscy. Powrót do przyjaźni to nie stagnacja. Będziemy druhami, ale nie zapomnimy o tym, co się stało. Zmienimy się. Powiesz też Illaoi o swoim planie oraz o Nadze. Wszystko stanie się jasne. Twe słabości zostaną poddane próbie, a ty przeprosisz kapłankę Kamalbaltani. Nie mogłem przyjąć twego noża i nie chcę sobie wyobrażać, co chciałeś jej uczynić, ale ona by cię pokonała. Wiem to. Bogini nieraz już pokazała swą potęgę. Waesus. Ach, chyba nas czeka tutaj większe starcie.
You dare set foot in my temple?
This temple belongs to the Great Mother Serpent and no other. Leave or be removed.
Ha! Your goddess abandoned this place. You should have done the same. Now I will repay your insolence with terrible cruelty.
Grając na przykład w League of Legends i nie znając w ogóle lore, pokojarzylibyście, że Yasuo bierze udział w takiej wyprawie? Potężni bossowie często mają bardziej skomplikowaną mechanikę. Pamiętaj, aby sprawdzać opisy wzmocnień i używać trybu inspekcji, aby pomóc sobie w opracowaniu strategii przeciwko tym trudnym wrogom. Okej. Czy ja mogę się na Xa'Tal, fałszywej bogini, skupić?
Mogę. Dobra. Tutaj najlepiej byłoby w ogóle tego użyć, żeby sobie zboostować macki.
The snake has crept in.
O Jezu, dobra. Ostatnia modlitwa. Po zabiciu przez bohatera wszystkie ładunki osłabienia zostają zmniejszone, zmienione w spoczoną wiarę i ranią fałszywą boginię, zadając jej nieuchronne obrażenia w wysokości czterech procent maksymalnego zdrowia za każdy ładunek. No właśnie, tak to jest, jak się nie czyta właśnie tych rzeczy.
All good things take time.
Hmm. Bardzo dobrze. Dobra, i teraz Braum powinien sobie z nim poradzić. Bardzo ładnie.
Forgive me.
Za czterdzieści trzy, ta? Okej. Hmm. Dobra. Za sto dziewięćdziesiąt osiem wszystkich. Może być.
Brace yourself.
Don't worry about me. Save the Poros.
Pięknie. Odepchnij. Bardzo dobrze.
Always show me the way. Vengeance!
Ech. Dobra, zrobimy troszeczkę inaczej, chociaż W ten sposób. I teraz Illaoi może go wyleczyć. Dokładnie. Ej, a, dobra. Już myślałem, że siebie uleczyła. Mniejsza z tym. sto dwadzieścia siedem. Dobra. I Braum. sto dwadzieścia siedem. sto dwadzieścia siedem. Zrobimy tak. Po to, żeby Illaoi. Hmm.
Face truth. I admire your strength.
Dobra. Hmm. Bardzo dobrze. Put the rest. Zaskoczyło osiągnięcie. O proszę, wyszczerbiona mosiężna korona. Piękna korona noszona niegdyś przez Xa'Tal, fałszywą boginię. Można ją sprzedać pewnym podejrzanym typom za sześć czarnych koron. I ryngraf protektora, solidny ryngraf z żelaza zapewniający ochronę. Ua, to było całkiem ciekawe doznanie, powiem wam szczerze. Teraz oczyści wody. Nasza koleżanka Illaoi. Kto by przypuszczał, że
Priestess, you bring honor to your people.
lore Lola będzie tak potężny, że węże z wężami się będą napieprzać.
I am humbled in your presence, ancestor. Tell me, what has happened here?
Xa'Tal, the false one, corrupted this temple. Her defeat has given us clarity. But it was not she who disturbed our slumber. It was a man. Look and see him. He knew our brutal ways. He took the heart of this temple.
Gangplank, why would he steal from the temple?
After the temple was breached, our spirits gathered. The false one seized the advantage, preying on our confusion and drawing many to her side.
Rest now, ancestor.
Yes, thanks to you, we will return to the Mother Serpent's hearth. But heed my warning. We sense a great harrowing to come. Trust in the Mother Serpent. Only she can push back the mist.
Who is this man? Gangplank.
He was an old friend, the former River King of Bilgewater. Sarah Fortune fought him for control of the city. She believed he was dead. I did not expect to find him here. And if he brought back the Black Mist to Grey Harbor, has allied himself with the Shadow Isles, I fear for dark days to come.
Sounds to me like we've got a shared interest in the Shadow Isles. What's our next step?
Go on ahead. I need a moment to pray here. Goddess, how can this be? Why would Gangplank do this?
Truth bearer, your unease pulls me from the Mother Serpent's heart. Why do you struggle?
I fear I have brought a great darkness upon Bilgewater.
Gangplank, why does this man bring you such dread?
Once I had loved him.
Uuu.
He lived among my people, embraced our way of life. That was many years ago. Still, as I watched his ship burn, some part of me mourned. The Buhru found him, barely alive, and brought him to me. He begged the Buhru to help him take back Bilgewater. But my goddess believes mortals must fight for their own desires. He was only a sad shell of the man I once knew. So desperate, so weak. I tested him, sure that he would fail. But the Mother Serpent's will is not always clear. The goddess found him worthy. She must have seen something in him that I could not. I gave him what he wanted, sent him on his way to chase his destiny.
No nieźle. Hm, kto by pomyślał. Chwila, oj, Gangplank.
You are a truth bearer. The Mother Serpent guides you. Do not stray from your path, and all will be right.
I must tell Sarah that Gangplank is alive. But for the sake of peace in Bilgewater, she cannot know the whole truth. Not yet. I hope I am making the right choice.
Okej. Wróć do posi- O Jezu, przepraszam, wróć do posiadłości Miss Fortune. No i tak, moi mili. W tym momencie zakończymy sobie odcinek. I w zasadzie w tym samym miejscu, ale w odwrotną drogę będziemy szli w kolejnym. Mamy wrócić do posiadłości Miss Fortune, aby uświadomić Sarę, co tu się wydarzyło i że Gangplank tak naprawdę żyje i jest wszystkiemu winien. Jak widać, fabuła Ruined King zaskakuje. Dzięki za uwagę. Do zobaczyska w kolejnym odcinku tejże gry.